Cześć kochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie. Zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczymy, co będzie się działo właśnie w tym czasie. Cieszę się, że jesteście. Bardzo dziękuję za pozdrowionka. Również pozdrawiam, wysyłam serduszko, dziękuję, ściskam i oczywiście przekazuję dobrą energię. Tutaj dziękuję za łapki w górę, oczywiście za miłe komentarze, w ogóle za komentarze, ale też za subskrypcję kanału. Jeśli tam jeszcze nie kliknęliście, tego nie chciało Wam się, to warto by było kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Byłoby miło. W każdym razie pamiętajcie też dodatkowo, że tutaj istnieje nadal możliwość wysyłania w komentarzu słowa karta, aby otrzymać przesłanie anielskie. Tak, możecie mieć pytanie w głowie, możecie go nie mieć, możecie pomyśleć sobie, jaka jest sentencja dla mnie, co anioły chcą mi przekazać, lub jak rozwiązać jakiś problem. Może przyjdzie do Was jakaś taka informacja, która skłoni Was do działania lub doda otuchy. Tak czy owak, kwestia jest darmowa, tak więc polecam. No i zobaczmy, drogie raki, jak to będzie wyglądało. Oczywiście. Już patrzymy. Tutaj z nami karty anielskie. Już patrzymy. Patrzymy tak na pracę. Przywództwo na kwestie uczuciowe autor oraz budowniczy na zdrowie. A więc bardzo ciekawe karty, dające do myślenia, jakże sugestywne. A pierwsza z nich oznacza liderstwo, przywództwo, tak? To jest właśnie ta karta. Podejmij, przejmij właściwie panowanie nad tą sytuacją, tak? Podejmij wyzwanie. Chodzi o właśnie bycie liderem w danej kwestii i nie banie się tego, że chcemy więcej, tak? Jest to karta takiej dominacji, no i takiej walki właśnie o siebie, o swoją przyszłość. To jest dobra też karta dla osób, które na przykład chcą założyć firmę. No tutaj tak jakby macie fajnie to przedstawione, bo jest to karta bardzo motywująca do działania i nakłaniająca wręcz do tego, żebyśmy zadziałali, żebyśmy kontrolowali sytuację. To przywództwo może być takie krępujące dla osób, które nie lubią się wychylać, ale widocznie może być potrzebne. Może właśnie teraz trzeba zawalczyć bardziej o siebie, właśnie zawalczyć o jakąś sytuację. To też może być bardzo sugestywna karta dla osób, które mają pracę. Być może jesteście w takim punkcie zwrotnym, w którym właśnie powinniście być liderem czy przywódcą danej sytuacji. Może być to sytuacja w związku z walką o awans, o lepsze stanowisko, o pieniądze i w ogóle o pozycję, tak? Ale może być to przywództwo też związane z zupełnie inną kwestią, na przykład Tego, że chcecie podjąć zupełnie inne kroki, odejść od czegoś, kogoś, tak, i to zostawić po prostu, ale to też wymaga właśnie determinacji, do której karta bardzo mocno skłania, tak mocno tak namawia, tak naprawdę, a chodzi właśnie o panowanie, czyli dzierżenie tej władzy, tak, bycie królem czy królową danej po prostu sytuacji, zdarzenia. A więc sięgajcie po więcej i nie bójcie się właśnie zawalczyć o siebie, o daną sytuację. A uczucia. Tu mamy kartę autora. Masz w sobie książkę, która bardzo chce zostać stworzoną, poświęć czas na jej napisanie. I tutaj czasem jest tak, że właśnie w kwestiach emocjonalnych mamy bardzo dużo do przekazania, ale nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Mamy jakieś doświadczenia, które mogłyby pomóc innym. I to jest dosyć ciekawe, tak, bo szukamy miłości, ale możemy jednocześnie też pomóc innym poprzez własne tutaj przeżycia, ale też i sobie, tak, może stanowić to pewnego rodzaju taką formę wyrażania literackiego, wyrażenia siebie poprzez literackie aspekty. Tutaj autor to też jest taka kwestia, gdzie tą wiedzę powinniśmy w ogóle przekazywać, tak? Czyli nie kryć w sobie jakichś takich aspektów, które właśnie były nam dane do przeżycia, po prostu. Dzięki temu może być tak, że poznamy kogoś fascynującego, może dzięki temu przyciągniemy właśnie kogoś do siebie, opisując doświadczenia. To niekoniecznie musi być, szczerze mówiąc, typowa książka. Może być tak, że nawet teraz jak w dobie internetu piszemy różne rzeczy, komentarze, wspieramy kogoś, może się okazać, że właśnie nasza historia pomoże komuś lub przyciągnie nas do danej osoby. To samo tyczyć się może właśnie aspektów uczuciowych w stałych relacjach i może mieć to właśnie ten aspekt leczniczy, uwalniający, terapeutyczny i na przykład w ogóle umacniający kwestie emocjonalne. Ale też może uświadamiać nam, jak wiele w ogóle możemy przekazać i jak wiele dajemy z siebie. A więc autor, bądźmy autorem emocji, przekazujmy je, bowiem to może wpłynąć na relacje czy na naszą przyszłość emocjonalną. Natomiast w kwestiach tutaj aspektu zdrowia, budowniczy, Twoja wrodzona umiejętność budowania i tworzenia przynosi Ci jednocześnie poczucie satysfakcjonujących dokonań. Budowniczy to praca nad sobą. To jest bardzo taka praktyczna, pragmatyczna karta. Praca nad sobą poprzez ćwiczenia, wytrwałość, regularność, przyjmowanie leków określonych, tak? Dbanie o szczegóły, No nie kuszenie, tak, nie wodzenie, nie danie się tutaj wodzić na pokuszenie w przypadku jakichś używek czy niedobrych rzeczy, które jednak gdzieś tam nam szkodzą. No, budowniczy to jest kształtowanie naszego zdrowia poprzez determinację i karta do tego bardzo mocno nas zachęca. Po prostu jest kartą mocno tendencyjnie tutaj dającą tą siłę przewodnią po prostu. I mówi o wytrwałości, bo budowniczy krok po kroku wznosi swój budynek, a tutaj ten budynkiem jest właśnie nasza sfera zdrowotna, gdzie dbamy o wszystko, co jest wokół, tak? Czyli nie oszukujemy siebie, nie ma tego poczucia zaniechania. No i ta determinacja jest tutaj dosyć istotna, gdzie my po prostu jakby mamy konkretny cel i do niego mocno dążymy. A więc bardzo fajny układ kart. Myślę, że również i Wam się spodobał. Super, dziękuję Wam za uwagę. Przechodzę dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drodzy lwy. Z tej strony wróżka Apolonia. No i za chwilę przedstawię Wam horoskop tygodniowy w oparciu o karty anielskie, które tutaj znacie, a które powróciły, by Wam przekazać istotne informacje. I spójrzmy zatem na układ, na pracę. Artysta, fajna karta. W sferze emocji mów do swoich aniołów i zdrowie, sprawiedliwość. A więc taki układ, bym powiedziała, i kreatywny, i taki bardzo mocno duchowy, ale też skłaniający do refleksji i może nieco surowy, szczególnie w kwestii zdrowia, ale do tego za chwilę przejdziemy. Zaczynamy od karty artysta na zawodowe aspekty. Interesowanie się artystycznymi działaniami przyniesie korzyści zarówno Twojej karierze, jak i każdej innej sferze Twojego życia, więc bądźmy artystą, tak, w kwestii poszukiwań. Uruchommy swoją kreatywną, bardzo twórczą duszę. Pokażmy się z tej dobrej, wrażliwej też strony. Być może za bardzo pragmatycznie podchodzimy, bardzo konkretnie, a tu trzeba być elastycznym, sprytnym, takim wręcz właśnie artystycznie usposobionym człowiekiem, by pokazać lub udowodnić swoje walory jeszcze w zupełnie inny sposób. Jest to też prozaiczna karta, bo może nas skłaniać po prostu do tego, byśmy szli w stronę artyzmu i tej artystycznej strony. Więc myślę, że daje tutaj do myślenia, ale bądźmy artystami, wirtuozami w kwestii poszukiwań tej pracy, ale nie tylko. Jeśli mamy tę pracę, może obudzić się w nas właśnie taki artysta, wirtuoz, osoba kreatywna, która pokaże się właśnie tutaj w taki sposób, iż inni dostrzegą nasze zalety i dzięki temu Na przykład łatwiej nam będzie rozwiązywać jakieś sytuacje, ale też oczywiście może być tak, że mając swoją pracę, może być też aspekt artyzmu, który tutaj możecie rozwijać poza nią, może chodzić o hobby, zainteresowania, które w przyszłości mogłyby się stać waszym środkiem zarobku, tak, taką kwestią, na której moglibyście zarabiać. Nigdy nie wiadomo. To jest tutaj otwarcie właśnie na te kanały, które być może są zblokowane w danym momencie. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mów do swoich aniołów. Zamiast się zamartwiać, poproś o boskie przewodnictwo. Prosta, prozaiczna karta. Często jest tak, że zamartwiamy się, tak, nawet zadajecie pytania tutaj na wróżbach, tak, czy ja będę zawsze sam, samotna, czy to już, czy kiedy to się skończy, dlaczego tak jest. I tutaj karta <clears throat> akurat jasno w tym przypadku mówi o tym, żebyś przestała, czy przestał się zamartwiać, tylko po prostu poproś o boskie przewodnictwo, bądź cierpliwy, bądź otwarty na dobrą energię, ale przede wszystkim też trzeba umiejętnie właśnie prosić. Często jest tak, że my nawet tak w pytaniach zadajemy te pytanie już tak roszczeniowo, dlaczego, dlaczego, tak, dlaczego ja, o, można tak powiedzieć, dlaczego mnie się nie udaje. A tutaj wsparcie jest możliwe, ale właśnie tonacja nasza też nie może być właśnie taką roszczeniową czy pełną żalu, bo ona też powoduje, że my się blokujemy na pewne rzeczy i na przykład możemy nie widzieć opcji czy osób, które mogłyby z nami być. Tak więc tutaj mówmy do swoich aniołów, prośmy o wsparcie, nawet jeśli mamy tutaj kogoś, tak, mamy relację, to też bo prośmy o to wsparcie, żeby ono nas poprowadziło, tak? Czy chcemy być w relacji, zawalczyć o nią, no to tutaj takie wsparcie jest nam potrzebne, ale jeśli na przykład chcemy odejść, bo nie widzimy już więcej takiego szczęścia dla siebie, to także tutaj sugestia do aniołów powinna być wysłana w sposób pokorny, intencjonalny, ale właśnie taki spokojny, tak? Bo modlitwa generalnie, czy mowa do tych energii nie powinna być roszczeniową i zawsze o tym mówię, bo niestety nie zadziała to tak jak z wizualizacjami, to też musi być taka intencja, która jest czystą intencją po prostu, czystą, wolną od żalu, od takiego narzucania woli. Natomiast zdrówko. I tutaj mamy tę kartę sprawiedliwości.
Twoja kariera przynosi sprawiedliwość i ochronę osobom, które potrzebują Twojej pomocy. O co chodzi? Karta jest generalnie trochę podobną do aspektu karty tarotowej, czyli tarotowej sprawiedliwości. Czyli nas mogą czekać w tym tygodniu na przykład możliwe wizyty lekarskie i raczej nie powinniśmy ich unikać też. Karta jest kartą ochronną, ale może też wskazywać na aspekt zawodowy, który, bo to się wszystko gdzieś tam łączy, może wskazywać na aspekt zawodowy, który po prostu na przykład nie pozwala się zająć zdrowiem. A więc tu, mimo że mamy ochronę, wsparcie, powinniśmy odpowiednio poukładać swoje sprawy tutaj zdrowotne. Sprawiedliwość to zbieranie też plonów, prawda? To uczciwość podchodzenia do siebie i też może być tak, że ktoś z naszego otoczenia będzie potrzebował naszej pomocy w kwestii zdrowotnej, a więc udzielmy ją, wspierajmy innych, dajmy tutaj się pokazać z dobrej strony, ale też nie zapominajmy o sobie i uczciwie podchodźmy do każdej kwestii, czyli nie pomijajmy ważnych aspektów, pilnujmy dokumentów, bo formalność jest tutaj bardzo ważnym aspektem. Natomiast te zdrowie będzie wymagało takiego głębszego, szerszego spojrzenia na siebie. Tak więc pomyślcie o tym, ale układ jest bardzo ciekawy i myślę, że Wam także się spodobał. Tak więc, drogie lwy, pozdrawiam, dziękuję kochani i przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny, hej, hej, z tej strony wróżka Apolonia. No i zobaczmy, czego możecie się spodziewać, jeśli chodzi o przyszły tydzień. Wyłożę trzy karty anielskie, które będą tendencyjnie wskazywać Wam informacje dotyczące przyszłości. Pamiętajcie też, że możecie otrzymać właściwie kartę anielską dodatkową, afirmacyjną po wpisaniu w komentarzu słowa karta, tak? Wpisujecie słowo karta, ja robię zdjęcie z wylosowanej karty, no i macie sentencję gotową. Może Wam coś pomóc, może podpowiedzieć. Jest to taka fajna sprawa, gdzie jest całkiem za darmo i można dzięki temu czegoś się dowiedzieć w związku ze sferą duchową, co anioły mają nam do przekazania. A więc zobaczmy, kochani, teraz co się będzie działo w przyszłym tygodniu. Już patrzymy na pracę, karty wyroczni, na emocje, przywództwo i karta dzieci w aspekcie zdrowotnym. Układ ciekawy, jak zawsze. I pierwsza karta to karty wyroczni na sprawy zawodowe.
Jesteś w stanie dostrzec odpowiedzi i przewodnictwo zarówno dla siebie, jak i dla innych. A więc karty wyroczni oczywiście mogą oznaczać sugestie, że zwłaszcza dla tych osób, które zajmują się kartami tam hobbystycznie lub nie hobbystycznie, że możecie dostrzec na przykład tendencje występujące w kartach i one poprowadzą Was w stronę właściwą odnośnie sfery zawodowej. Tak, szukać, nie szukać w tym momencie, wysłać tam CV, a może nie wysyłać, iść na tą rozmowę, a może sobie darować. Tutaj jakby ten aspekt wyroczni może być oczywisty w związku z Waszymi talentami, ale może być tak, że po prostu pójdziecie do kogoś lub poradzicie się i ktoś Wam wskaże pewne tendencje. Nie tylko, oczywiście jest to karta intuicji ogólnie, czyli jesteście w stanie dostrzec coś w tym momencie, czego nie dostrzegają inni i dzięki temu rozwiązać problemy zawodowe. Czy szukamy pracy, czy też nie. Karty wyroczni, tak? Czyli jakby karty wyroczni mogą się objawiać w faktycznych kartach, ale też intuicji, znakach, symbolach takich pozazmysłowych, które wskazują prawdziwe informacje. To jest też karta wskazująca też pomoc taką, którą możecie przekazać komuś, informacje, które gdzieś tam otworzą komuś oczy, a więc działamy dla siebie oraz innych, by tutaj odpowiednio też kształtować własną przyszłość, no i budować dobrą karmę, tak, jeśli w nią oczywiście wierzymy. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy piękną kartę, kolejną, to jest karta przywództwa. Podejmij panowanie nad tą sytuacją. No i często jest tak właśnie, że szukamy tak tutaj miłości, ale nie działamy zbyt intensywnie. Albo czekamy, aż ktoś tam coś zrobi, albo się odezwie. A tu karta jasno mówi, podejmij działanie, przywództwo, przejmij tą pałeczkę, tak, działania, by rozwiązać dany problem, tak, po prostu, tak, zasmucamy się często, tak, że nie mamy nikogo, że nie możemy znaleźć, ale nic nie robimy, na przykład uważamy, że to jeszcze jest jakby ten aspekt, że tak powiem, istotny. Natomiast generalnie powiem tak, karta przywództwa jest taką kartą, która niesie ze sobą to przesłanie walki, tak, czyli po prostu konkretu. Działamy, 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 tak, podejmujemy przywództwo. Nie wiem, chcemy zdobyć daną osobę, to piszemy, to nie wiem, zapraszamy, tak, bo czasami jest tak, że no to facet tam powinien zrobić. No owszem, no, w pewnych kanonach pewnie tak, ale czasami jest tak, że tak, on się wstydzi, ona uważa, że to on powinien zrobić i obydwoje siedzą, tak? Nic z tego nie ma. Ale czasami przywództwo, podejmowanie właśnie tej energii może bardzo pomóc, tak?
Przywództwo również wiązać się będzie z tym, że gdzieś tam energetycznie mamy kogoś, to albo chcemy przekonać kogoś do siebie, zawalczyć właśnie o relację, podjąć jakąś ważną rozmowę, to teraz, tu i teraz trzeba to zrobić. Chyba że chcemy odejść, to też podejmujemy przywództwo i też jakby działamy na poziomie takim intensywnym. To nie jest karta bierności, to nie czekamy, aż ktoś coś zrobi. Tutaj nie ma, tu za nas nikt nic nie zrobi. To jest od razu powiedziane w tej karcie. Natomiast zdrowie. Karta dzieci, tak prozaiczna karta. Twój cel życiowy zawiera w sobie pomaganie, nauczanie i uzdrawianie dzieci. Może być tak, że te sprawy zdrowotne będą związane na przykład z waszymi bliskimi, czyli z dziećmi, tak? I tak naprawdę one mogą się gdzieś tam obracać w tym kręgu. Trochę trzeba uważać na te takie choroby, które gdzieś tam wiążą się z dziećmi, takimi, no tutaj to też czasem tak jak w karcie wędrowca, tak? Tam jest taki aspekt, że właśnie choroby od dzieci mogą przechodzić na dorosłych, tak, i tak, łącznie z takimi wirusowymi, bakteryjnymi, no bo jest to symbol dziecka, tak? Natomiast nie jest to coś drastycznego, trudnego, ale jakby ten symbol może nieść pewne komplikacje. Natomiast generalnie aspekt zdrowia może być związany po prostu z dziećmi, cokolwiek to będzie znaczyło. Będzie to dosyć ważne, ale Wy musicie jakby podjąć te rękawice, tu zadziałać i możecie tutaj nawet dla zupełnie obcej osoby zadziałać, nawet w kwestiach zdrowotnych, pomagając, tak jakby opierając swoją energię na tym, że wasz altruizm będzie tutaj odgrywał ważną rolę. Tak więc w tej kwestii tak, natomiast jest to karta właśnie symboliki dziecka, które po prostu gdzieś tam będzie teraz istotnym, po prostu. Układ ciekawy, myślę, że dający naprawdę wiele do myślenia. W sferze uczuć niesamowita karta dająca tutaj tą energię do działania i powinniście tutaj zawalczyć o siebie, o swoją przyszłość. Dajcie znać w komentarzach, jak to wyszło, jeśli chodzi o układ. Jest mi niezmiernie miło. Cieszę się, że oglądaliście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!